Hot szesnaście Challenge. O, w modzie. A ja jak co dzień. O kurde.
Stamina B.
A, Hot szesnaście Challenge. To jeszcze nie ta pętla, nie, nie. O, Hot szesnaście Challenge. Ziom, nic mi nie... A, Hot szesnaście Challenge. Ziom, nic mi nie jest. COVID zniknie lekiem, jest nie lęk, nie apele, a wiele optymistycznych relacji i solidarność, bo gdy chcesz ćwiczyć, to wena ci pozwoli dar otwierać i otwierać drzwi dla terapii. Ten rap i szczera nawijka pozwoli skończyć z zerami. Teraz ginie ich dyktat zaborczy. Zostań w domu, gdy można pomóc komuś tam. Komu? Sam wiesz najlepiej, więc wytrwaj w troskach, ziomuś, ale nie lękajcie się. Ej, ej, znajdzie się ktoś? Nominację ślę, o. Czy było dobrze słychać? Może jeszcze raz powtórzę. O, Hot szesnaście Challenge, ziom, nic mi nie jest, COVID zniknie lekiem, jest nie lęk, nie apele, a wiele optymistycznych relacji i solidarność, bo gdy chcesz ćwiczyć, to wena ci pozwoli dar otwierać i otwiera drzwi dla terapii. Ten rap i szczera nawijka pozwoli skończyć z zerami. Teraz ginie ich dyktat zaborczy. Zostań w domu, gdy można pomóc komuś tam. Komu? Sam wiesz najlepiej, więc wytrwaj w troskach, ziomuś, ale nie lękajcie się. Ej, ej, znajdzie się ktoś? Nominację ślę. O. O, o tak. Kto chce odpowiedzieć, niech odpowie.